Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ponownie witam. Dzisiaj jest sobota, godzina 13. Na dworze temperatura już sięgnęła 34 stopni w cieniu. Największe apogeum temperatury zawsze jest między 14 a 16, także jeszcze ze 2 stopnie może się podnieść. Wszystko się dosłownie rozpływa. Ja dzisiaj nagrywam kolejny odcinek. Już jest surówka, nie wiem w jakiej kolejności będą na kanał te odcinki wchodzić, ale nagrana jest surówka. Ja kroję w międzyczasie paprykę, też zrobione są torty, upieczony jest sernik, no i kolejne śliwki, to co mówiłam na odcinku bodajże poprzednim. I teraz tak, jest dosyć sporo zapytań, jak ja robię śliwki węgierki do słoików, bo większość z Was robi i one są później takie miękkie, rozdziamdziane, rozwalone. Śliwki węgierki mam oczywiście kupione, bo te moje, które tam są, to już praktycznie kończymy je jeść, uwielbiamy węgierki. I fajnie jest taką śliwkę zamknąć w szkle, żeby później delektować się jej smakiem w zimie, na surowo bądź w placku drożdżowym. Śliwki oczywiście trzeba najpierw umyć, ale żeby były twarde w słoiku, jeżeli kupujecie czy zrywacie, zwracajcie uwagę na ich miękkość. Jeżeli śliwka jest miękka, przeważnie popełniacie ten błąd, że wybieracie śliwkę miękką, bo ona jest dojrzała. I tu jest pies pogrzebany, bo wtedy po zapasteryzowaniu takie śliwki są <laughs> rozdziamdziane, niestety. Śliwkę wybierajcie zawsze twardą, żeby ona była już powiedzmy koloru fioletowego, ale żeby było wyczuwalna taka twardość pod ręką. I teraz jak obierać? Dużo osób męczy się nożem, nakrawa te śliwki dookoła i pestkę wyciąga. Strata czasu, kochani. Śliwkę wystarczy, ja oczywiście je będę myła, bo śliwki trzeba umyć. Te sobie zaraz zjem, ale popatrzcie, tu palcem, tu palcem naduszacie i ona tutaj, gdzie ma ten rowek, pęknie Wam. Wyciągacie i po kłopocie. Tak samo druga. Tutaj trzeba umiejętnie palcami tak zduszać, aby tutaj pękło. Pestka będzie wyczuwalna i szybciutko idzie pestkowanie takich śliwek.
One są twardawe, więc troszeczkę opór będą stawiały. Niekoniecznie muszą pęknąć wzdłuż tego pęknięcia. To już naprawdę nie ma znaczenia. Ważne, żeby się oskubała. Ja będę kroić dalej paprykę, a śliweczkami zajmie się mamusia. Sprzeciwu nie widzę, także będzie skubanie. Śliwki mamusia już tutaj wypestkowała. Ja pokroiłam paprykę. Papryka wygląda jak takie galaretki w cukrze, jeszcze jakby tutaj była czerwona, to by fajnie to wyglądało. Ja tak parę dni temu kroiłam i tak wszystkie trzy kolory, żółta, zielona i czerwona, a mąż tak wchodzi, tak one leżą, mówi, a co to jest? I taka zawieszka i my myślałem, że to galaretki. Ja mówię, tak, galaretki. I teraz odnośnie śliwek. Śliwki, tak jak mówiłam, są dosyć twarde i wkładam je do słoika dosyć luźno. Nie upycham ich, nie ugniatam, z tego względu, że jak one będą dociśnięte, no to też nie jest dobrze. To już jest taka metoda nasza od wielu, wielu, można powiedzieć, lat. I zawsze pamiętam, jak się śliwki robiło, przychodziła taka pora, to rodzice gdzieś tych śliwek narwali, poprzynosili do domu i my z siostrą te śliwki żeśmy skubały, zresztą skubali wszyscy, ale dzieci wtedy miały więcej obowiązków, nie było, że boli, tylko trzeba było wyskubać. Mama z tatą postawili kosz czy tam dwa śliwek i koniec. Nie wyskubiecie, nie idziecie się bawić. No tak było. I pamiętam, że tych śliwek u nas zawsze było pod dostatkiem na drzewkach. Może węgierek aż tak nie mieliśmy, ale tam jakaś węgierka też była. Ale wiecie co? Nie wiem, czy wyście tak mieli, ale najlepsze śliwki zawsze były u sąsiada. <laughs> I nieważne, że to były te same śliwki. Może czasami nawet mniej okazałe, jakieś takie parchate, ale i tak lepiej smakowały u sąsiada. <laughs> Zawsze się chodziło rwać na szaber. I to powiem Wam, że pewnie wielu z Was to pamięta. Jak sąsiad dorwał, to tyłek złoił, a w domu jeszcze raz od rodziców się dostało. <laughs> Także robiło się to szybciutko i smakowało. A dzisiaj już mało kto ma w domu w ogóle drzewka owocowe. Kiedyś wszędzie przy domach były ogródki, były ogrody kwiatowe, a później przyszła taka moda, że likwidowało się to na rzecz trawników, na rzecz betonów, bo jest to fajne. Miasta tak samo zaczęto betonować.
I niestety dzisiaj widzimy minusy tego, bo przychodzi byle jaka ulewa, miasta toną. Toną dlatego, że wszystko jest zabetonowane i ta woda nie ma gdzie po prostu ujść. No niestety to było nieprzemyślane posunięcie, zwłaszcza w miastach. Jeszcze porobiło się takie ulice z nieckami i dzisiaj, tak jak mówię, najmniejszy deszcz i niestety miasta pływają. To był największy błąd. Są miasta w Polsce, które już zaczynają rozbierać betony, takie chodniki, place betonowe właśnie na rzecz trawników. Także nie trzeba tutaj poprawiać tego, co było dobre. I teraz magiczne pudełko. To nie są czekoladki, nie są bombonierki, aczkolwiek zawartość tutaj też jest cenowo na wagę tych bombonierek. Cukier. I do każdego słoika dodaję po 2 łyżki cukru, nie więcej, wystarczy 2. Nie daję cukru na spód, z tego względu, że później jak się to gotuje, cukier się często nie rozpuszcza i na dnie mamy taką otoczkę z cukru nierozpuszczonego. Zawsze daję go raczej pod wierzch i po 2 łyżki w każdy słoik. O, jeszcze stać mnie nie na cukier. <laughs> Cena jest zabójcza. I wiecie co, też mnie to zastanawia, bo w zeszłym roku zamówiliśmy sobie z mężem cukier dla pszczół z polskiej cukrowni. Nie będę tutaj mówić nazwy tej cukrowni, ale przyszedł z bardzo daleka. Cieszyliśmy się, bo było rzekomo troszkę tam taniej w hurcie, jak żeśmy brali, ale moja radość skończyła się w momencie, gdy z auta zjechała paleta. Zobaczyłam cukier z niemieckimi napisami. On był po prostu w niemieckich workach, w niemieckich opakowaniach i to przelało taką czarę goryczy, że cukier z naszej polskiej cukrowni do polskiego klienta przychodzi w niemieckich opakowaniach. Także takie zdarzenie żeśmy mieli i tak to się niestety odbywa. I kolejny słoik. I teraz dopycham sobie tutaj śliwkami i te słoiki zalewam wodą. Wodę zawsze stosuję przygotowaną, z tego względu, że my w kranie mamy wodę naprawdę wysokiej jakości, bardzo dobrą, ale ona mimo wszystko zawiera kamień. Można to sprawdzić, jak gotuje się w czajnikach i w czajniku na dnie pięknie nam się osadza kamień.
A niestety kamień wpływa niekorzystnie na nasze nerki, osadza się później w nerkach i często powstają problemy. Także wodę polecam Wam zdecydowanie przygotowaną, jak najbardziej może być kranówka, jeżeli macie wodę dobrą, wysokiej jakości, niechlorowaną, tak jak ja tutaj u siebie we wsi, możecie śmiało zalewać, ale przygotowaną. No i teraz tutaj ja sobie te słoiki wszystkie podopełniam, pozalewam i gotuję je dosłownie 15 minut. 15 minut od momentu, jak się zaczną gotować. I to jest w zupełności dość. Nie 20, nie 18, z zegarkiem na ręku. Jeżeli tylko zacznie pykać, 15 minut. Jeżeli przegapicie ten moment i będą się gotowały dłużej, niestety będą miękkie, a tutaj chodzi, żeby one były twarde. Także do garka i 15 minut. Śliwki są już pogotowane i teraz jeżeli zostanie Wam taki osiądnięty cukier na spodzie, to odwróćcie słoik do góry dnem i tak poruszajcie i ten cukier się rozpuści. Śliwki, zobaczcie, one są ładne całe, nie są rozgotowane. Słoiki zaczęły już mi tutaj wieczka wciągać. Prosty sposób, prosty przepis i można cieszyć się twardymi śliwkami. To by było na dzisiaj tyle. Nadal jest gorąco, godzina 20, ale upał jest taki, że i paruwa, że nie idzie wytrzymać. Ja się z Wami na dzisiaj żegnam. Dzień ciężki, męczący. Życzę Wam jak najmniej takich męczących dni, aby ta pogoda troszeczkę się ustabilizowała, żebyśmy mogli normalnie oddychać. No ale wszystko trzeba przeżyć. Trzymajcie się, kochani, do następnego.